O teleturniej to mi się bardzo podoba, to jest bardzo mądre, a jak jest pazerny, chytry i głupi, to śmierć frajerom.
Mówi się, że ludzie kradną. Ludzie to znaczy kto? Przecież nie my ani nasi znajomi.
W sobotę pierwszy trening w nowym roku przeprowadzili piłkarze Wisły Puławy. Z dużym przytupem weszli w nowy rok koszykarze Pogoni Puławy. W piątek i sobotę Puławy były gospodarzem finałowego turnieju Castrol Cup w piłce nożnej. W błędzie są ci, którzy myślą, że w Puławach odbył się jakiś podrzędny turniej organizowany przez jedną z wielu firm.
Przyjemnie się patrzy na niektórych zawodników, w jaki sposób operują piłkę. Umiejętności techniczne tu i tu są zawsze widoczne i w przypadku niektórych zawodników są naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
W innych meczach było mniej emocji, a pewne wygrane zanotowały ekipy Azymutu Gołąb, Zespołu Szkół Agrobiznesu Klementowice i Sport Turystyki.
Drobne kradzieże sklepowe to plaga, która spędza sen z powiek niejednemu właścicielowi sklepów. Mówi się, że ludzie kradną. Ludzie to znaczy kto? Przecież nie my ani nasi znajomi. Ale jednak ktoś kradnie. Dane dotyczące strat wielkich sieci sklepowych, zwłaszcza tych samoobsługowych, docierają do nas dzięki programom informacyjnym.
Tak miało być w planach, a tak jest teraz. Pan Tomasz kupił mieszkanie w miasteczku Wilanów i narzeka.
Był czas wiosną zwłaszcza, że takie doborowe towarzycho przychodziło, wyciągali mi cały towar nawet z koszykami.
Zainstalowany dobrej klasy monitoring to niewątpliwie wydatek.
Zobaczmy zatem, jak niestartujący w treningach Adam Małysz się No i jest bardzo dobry skok. Tu wprawdzie lądowanie na równolegle ustawione stopy.
Ale wydatek.
Małysz w dużym dołku, nasz skoczek 40 Val di Fiemme wygrał Norweg Hilde.
Wieczór zapada, już noc niedaleko, no po szynach niebieskie tramwaje.
Jak było, jak jest i dlaczego tak drogo na stacjach benzynowych?
Najtaniej po morzu, na Śląsku i w Zachodniopomorskiem. Rok temu było znacznie taniej. Najwięcej na Mazowszu.
Cenie jednogroszówkami nawet małych kwot
Za złotóweczkę proszę, tak z jednym strzałem.
Skutecznie sparaliżowało ruch w Polsce, o ile to możliwe. Każdy miał poprosić o fakturę, nie zapomnieć o dokładnym umyciu szyb, nie spieszyć się, tankować jak najmniejszą ilość paliwa i stosować się do przepisów stacji. Tyle, że podobnie myślą też
No pewnie nie, wjadę pewnie za stację, będę musiał znowu zatankować.
Dla faktów.
No daj Marek.